Cześć, Dino. Cześć, Dina. Widzę, że oboje jesteście przebrani na Halloween.
A.
Czy chcielibyście się nauczyć, jak zrobić latarnię z dyni? To mogłaby być niezła zabawa. Świetnie, zatem zaczynajmy. Okej, każdy z was będzie miał dynię.
Aha.
Najpierw musimy wyciąć górę dyni, żeby wyciągnąć z niej środek. Jakiego narzędzia będziemy potrzebować?
A.
Tak jest, Dino.
Aha.
Będziemy potrzebować tego narzędzia. Teraz twoja kolej, Dina. Teraz musimy wyciągnąć miąższ i pestki ze środka. Czego nam potrzeba, Dina? Tak jest, drewnianej łyżki. Dobrze, teraz naprawdę będzie interesująco. Musimy namalować twarz na naszej dyni. A do tego użyjemy tego narzędzia. Które wybierzesz, Dino?
Oh. Oh.
Trójkąt dla oczu? Dobry pomysł.
Oh.
A co z ustami naszej dyni?
Huh?
Tak, półksiężyc jako usta.
Oh.
Wow, Dino, twoja dynia jest przerażająca. Ale to jeszcze nie koniec.
Oh.
Okej, Dina, twoja kolej. Jakich kształtów użyjesz? Serce? Na oczy? To takie miłe, Dina. A co z ustami? Dobrze, okrąg dla ust. Ha, Dina, twoja dynia jest fantastyczna.
Uh-huh.
Okej, przyjaciele, i ostatni krok. Musimy włożyć do środka świeczki i je zapalić. Zamknijmy teraz nasze dynie.
Oh.
Wow, wykonaliście kawał dobrej roboty. Prawdziwe dynie na Halloween. Oboje zasługujecie na niespodziankę.
Wesołego Halloween, moi przyjaciele! Do zobaczenia wkrótce! Dobry wieczór, moje dinozaury. Czy wiecie, że dzisiaj jest szczególna noc? Dzisiaj mamy Sylwestra. Po północy rozpoczniemy nowy rok. Więc może nasza maszyna ma dla nas specjalną lekcję. Dowiedzmy się! Będziemy uczyć się o kolorach pomarańczowy i zielony. I będą to kolory fajerwerków, które dzisiaj odpalimy. A ten pokaz fajerwerków odbędzie się na naszej arenie. Poczekajcie, dinozaury, jeszcze za wcześnie. Dino, Dina, musimy poczekać do północy. Wtedy będzie pokaz fajerwerków. Pozostały jeszcze trzy godziny. Może zrobicie sobie małą drzemkę w oczekiwaniu na północ, co? Słodkich snów, dinozaury! Za chwilę będzie północ. Zaraz rozpocznie się pokaz fajerwerków. Dino, Dina, pora się obudzić. Zaraz zaczynamy. Szczęśliwego nowego roku! Wow, jakie piękne pomarańczowe fajerwerki! Tylko spójrzcie na te zielone fajerwerki. Jak myślicie, jakiego koloru będą następne? Zielone jak liście drzew? A ty co myślisz, Dina? Pomarańczowe jak pomarańcze? Dina zgadła! Ależ to jest super! Chcecie zobaczyć jeszcze więcej? Jak myślicie, następne będą pomarańczowe, czy może zielone? Pomarańczowe? A ty jak myślisz, Dino? Zielone? Okej, zobaczmy. Zielone! Dino zgadł tym razem. Okej, moje dinozaury, ostatnia szansa, żeby zgadnąć. Kto teraz zgadnie, wygrywa konkurs. A więc, jakiego koloru będą te fajerwerki? Dino mówi, że będą pomarańczowe. A Dina twierdzi, że będą zielone. Zobaczmy. Oboje mieliście rację, dinozaury. Tym razem odpaliły i pomarańczowe, i zielone fajerwerki razem. Tak właśnie powinno się celebrować nowy rok. Wszystkiego najlepszego.
Cześć, Dina. Cześć, Dino. Zobaczcie, jak wiele chmurek mamy dzisiaj na niebie. Czy chcielibyście na nie popatrzeć? Doskonale. Zatem zaczynajmy. Spójrzcie na niebo, jest ich więcej. Hej, te chmurki wyglądają jak cyferki. Jeden, dwa, trzy. Jestem pewien, że mamy tutaj więcej chmurek. Wejdźmy na tą górkę i poszukajmy ich. Nie ma co się śpieszyć, to nie wyścig. Zobaczcie, jest więcej chmurek. Cztery, pięć, sześć. Doskonale! Jeszcze trochę i będziemy na samym szczycie. Wow, ale widok! Widzicie jeszcze jakieś chmurki? Tam są. Siedem, osiem i gwiazdka. Dziewięć, dziesięć. Te chmurki są niesamowite. Doskonale. Nauczyliśmy się liczyć dzięki nim. To wspaniałe. Powtórzmy te numery. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć.
Ale mieliśmy dzisiaj mnóstwo zabawy, przyjaciele. Do zobaczenia następnym razem! Hej Dino, cześć Dina. Czy chcielibyście nauczyć się dzisiaj czegoś nowego? Zatem uruchommy maszynę i zobaczmy, czego się nauczymy. Hmm, ciekawe, gdzie się zatrzyma. O, alfabet? Ciekawe, co będzie następne. Flagi? I park. Już wiem, będziemy uczyć się alfabetu w parku, szukając różnych przedmiotów. Zagramy dzisiaj w grę, dzięki której nauczycie się liter alfabetu. Spójrzcie, mamy tutaj karty z literkami alfabetu, na każdej inna. Waszym zadaniem będzie poszukanie przedmiotów w parku, których pierwsze litery zgadzają się z tymi na planszy. Dino, chcesz spróbować? Ciekawe, co uda ci się znaleźć. O, co to? Czapka, czyli po angielsku hat. Poszukajmy teraz planszy z literą H. Tak jest, Dino. H jak hat. Dina, teraz twoja kolej. Ciekawe, co tobie uda się znaleźć. O, winogrona, czyli po angielsku grapes. Jaka pierwsza litera jest w wyrazie grapes? G, tak jest, Dina. Dino, chcesz zagrać jeszcze raz? Co znalazłeś, Dino? Czy to flaga? Po angielsku flag. Tak jest, Dino. Pierwsza litera to F. Dina, teraz twoja kolej. A co to takiego? Soczek? Czyli po angielsku juice. Zaczyna się na literę J. Zgadza się, Dina. Pozostała nam ostatnia karta, która ma literkę I. W parku kryje się dla was coś wyjątkowego. Coś, co zaczyna się na literę I i jest bardzo smaczne. Znaleźliście je. I jak ice creams, czyli lody. F jak flag. G jak grapes. H jak hat. I jak ice creams. J jak juice. Brawo, moje dinozaury! Spisaliście się na medal!
Hej, Dino, cześć Dina. Jak się dziś macie? Czy chcielibyście dzisiaj nauczyć się czegoś nowego? Doskonale. Wiesz, co robić, Dino? Naciśnij przycisk i zobaczymy, co pokaże nam nasza maszyna. Zobacz, to numery. Zobaczymy, co będzie następne. To skakanka! Ciekawe, gdzie będziemy skakać. Zobacz, Dina, to twoje ulubione. W parku będziemy się uczyć liczyć. Czy to brzmi jak dobra zabawa? Doskonale! Poczekajcie, tu dinozaury. Nie zapomnieliście czegoś? Potrzebujemy skakanki. To niebieska skakanka, dinozaury. Czy jesteście gotowi na wycieczkę do parku Dino i Dina? Wspaniale, zatem idźmy tam i zacznijmy uczyć się numerów. Hej, dinozaury. Okej. Kto zacznie pierwszy? Dobry pomysł, Dino. Możemy zawiesić ją między tymi dwoma drzewami. Idealnie. Okej, Dino, zaczynasz? Dobra robota, Dino. Zobaczmy, ile razy uda ci się przeskoczyć. Gotowy? Start! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wow, Dino, to było fenomenalne. Brakuje ci tchu? To dobre ćwiczenie, czyż nie? Dina, czy chciałabyś spróbować? Gotowa? I start! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jesteś też zmęczona, Dina? Wow, Dina, musisz być bardzo zdrowa. Musisz nauczyć Dino, jak być tak zdrowym. A może razem poskaczecie na skakance? Okej, zróbmy to. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć, sześć. Świetnie, Dino, udało ci się. Doskonale, moi przyjaciele. Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu numerów. Czy je pamiętacie? Tak jest, Dino. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Świetna robota. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, Dino. Cześć, Dina. Jak się miewacie? Czy chcielibyście nauczyć się dzisiaj czegoś nowego? Doskonale! Wiecie, co robić. Naciśnijcie przycisk i zobaczymy, o czym się dzisiaj nauczymy. Zobacz, kolory! Ciekawe, co będzie następne. Będziemy bawić się woreczkami. Tylko ciekawe, gdzie? Myślę, że wiecie, co to znaczy. Będziemy się bawić woreczkami w parku i uczyć się o kolorach. Dobrze, znajdźmy nasze woreczki. Zobacz, czerwony woreczek dla Dino oraz żółty dla Diny. Chodźmy do parku i zobaczmy, o jakich kolorach dzisiaj się pouczymy. Dinozaury, czy jesteście gotowi na naukę pierwszego koloru? Okej, zatem zaczynamy zabawę. Nie martw się, Dino. Dina nauczy cię, jak rzucać woreczkiem tak, żeby trafić. Teraz twoja kolej, Dina. Doskonale! Trafiłaś swoim żółtym woreczkiem w żółtą dziurę. Okej, Dino, spróbujesz jeszcze raz? Wspaniale! Okej, Dino, spróbuj jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy, rzucaj! Udało się, Dino! Trafiłeś swoim czerwonym woreczkiem do czerwonej dziury. O, zostały nam jeszcze dwa niebieskie woreczki. Wiecie, co robić, dinozaury? Doskonale, moje dinozaury! Nauczyliśmy się dzisiaj trzech nowych kolorów. Czy pamiętacie, jakie to były? Tak jest, Dina. Twoje kolory to były czerwony, żółty i... Tak, Dino, niebieski.
Świetna robota! Do zobaczenia następnym razem! Cześć, Dino! Cześć, Dina! Czy chcielibyście dzisiaj pobawić się z maszynką do banieczek? Moglibyśmy też pouczyć się o kształtach. Doskonale! Zaczynajmy! Zobaczcie, tu jest pierwsza maszyna do banieczek. Ciekawe, co to będzie. Banieczki są w kształcie kulek. Dalej, przyjaciele, rozbijmy je. Udało się, doskonale. Kolejna maszyna do banieczek. Ciekawe, co ona zrobi. Te banieczki są w kształcie kwadratów. Wspaniale! Poszukajmy kolejnej maszyny. Tam jest! Ciekawe, co za kształty wytworzy. Trójkąty! Hmm, banieczki są chyba zbyt wysoko dla was, ale mam jakiś pomysł. Możemy użyć trampoliny. Wow, ale to była zabawa! Kontynuujmy. A tu jest ostatnia maszyna. Co to będzie? Gwiazdki, jakie piękne! Ich też nie możecie dosięgnąć. Ale na szczęście mamy trampolinę. Doskonale, jesteście tacy mądrzy. Udało nam się złapać wszystkie banieczki. Ale dzisiaj mieliśmy zabawy, jak zwykle. Do zobaczenia, moi przyjaciele.
Hej Dino, cześć Dina, jak się macie? Czy chcielibyście dzisiaj nauczyć się czegoś nowego? Hmm, doskonale! Wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego się dzisiaj nauczymy. Zobaczcie, to numery. Zobaczymy, co będzie następne. To piernik. Ciekawe, gdzie będziemy uczyć się liczyć. Chyba wiecie, co to oznacza. Będziemy uczyć się liczyć na piernikach w parku. Najpierw przygotujmy nasze pierniczki. Zobaczcie, jeden piernik ma dwa guziki, a drugi tylko jeden. A teraz dopasujemy ilość guzików do cyfr na tej tablicy. Czy jesteście gotowi, moje dinozaury? Okej, w takim razie zaczynamy. Dobrze, Dino, twój piernik ma jeden guzik, w takim razie umieść go pod cyfrą jeden. Bardzo dobrze, Dino. Twój piernik ma tylko jeden guzik. Teraz twoja kolej, Dina. Zgadza się, Dina. Twój piernik ma dwa guziki. Dobrze, moje dinozaury. Spróbujemy jeszcze raz. Dobrze, Dino. Ty weźmiesz piernika z trzema guzikami, a ty, Dina, weźmiesz tego, który ma cztery guziki. Chcesz spróbować swojego piernika, Dino? Dobrze, Dino. Tylko najpierw skończmy liczyć, dobrze? Dobrze, moje dinozaury. Zacznijmy liczyć. Bardzo dobrze, Dino. Twój piernik ma trzy guziki. A twój piernik, Dina, ma cztery guziki. Doskonale. Wspaniale, Dino i Dina. Nauczyliśmy się dzisiaj czterech numerów. A czy pamiętacie, jakie to numery? Zgadza się, te numery to jeden, dwa, trzy i cztery. Czy chcielibyście teraz zjeść wasze pierniczki? Oczywiście, że tak. Zatem smacznego, moje dinozaury.